Cześć, siemanko, witam w kolejnym odcinku Fantasy Champions League. No i dzisiaj zrobimy sobie tylko podsumowanko, mianowicie tylko podsumowanko fantasy i predykcji. Jeżeli chodzi o przygotowanie do następnej kolejki, no to będą po prostu to w następny poniedziałek przed całą Ligą Mistrzów po meczach weekendowych. I taki standardowy ten. Jeżeli chodzi o Fantasy Premier League, to standardowo we wtorek pojawi się moje propozycje, a w piątek podsumowanie mojej kolejki i moje transfery, no bo deadline jest w sobotę. I oprócz tego chciałbym bardzo podziękować za fajne wyświetlenia pod pierwszym filmikiem, jeśli chodzi o Fantasy Champions League, nowe subskrypcje. Jeżeli filmik Wam się podoba, bądź na przykład inspirujecie się w jakimkolwiek moim składem, bądź jakieś moje filmiki pomogły Wam dobrać kogoś, fajnie jakby były łapki w górę, mega to bym doceniał. Dzięki za wszystko, no i co? No i zacznijmy sobie od podsumowanka. A zacznijmy od podsumowanka, jakie miejsce mam na ten moment. Miejsce uważam, że mam mega, mega dobre. Szczerze, ja już bym mógł kończyć. Jeżeli chodzi o overall, 269 miejsce w overallu. No tak mówię, no nie oczekiwałem niczego więcej. W Polsce drugie miejsce i brakuje punktów dwóch do zajęcia pierwszego miejsca w Polsce, żeby być najlepszym polskim graczem Fantasy Champions League. Oczywiście to jest pierwsza kolejka i z drugiego miejsca mogę spaść na przedostatnie miejsce. Chociaż to może być ciężko, ale jest to realne. No i neutral, ale to na to najmniej patrzymy, 223. Wiadomo, mega cieszę, że jestem drugim Polakiem. No i 269 miejsce też mega cieszy. Jest ponad moje oczekiwania. Nie oczekiwałem aż tak dobrego wyniku. A teraz pokażemy, jacy zawodnicy do tego wyniku, dzięki jakim zawodnikom ten wynik mam. O, dzięki jakim zawodnikom, tak to powiedzmy. No i jeżeli ktoś nie ogląda moich filmików z Fantasy Premier League, to podsumowanko u mnie wyglądają tak, że zaczynamy od bramki, obrońcy, pomocnicy, napastnicy w tej kolejności i zaczynamy od zawodników, którzy zdobywają największą ilość punktów. Zacznijmy od bramkarzy. Wcześniej miałem bramkarza Lipska, który niestety dał tylko 2 punkty. Jak na Lipsk, szczerze mówiąc, liczyłem na to, że Lipsk utrzyma czyste konto. Nie utrzymał. Na szczęście da się tu wymieniać. Miałem Sommera, który dał dodatkowy jeden punkt, czyli 3. Patrząc na samą bramkę i patrząc na mój cały skład, bramkarz jest najsłabszym elementem. I szczerze mówiąc, jak wymieniałem bramkarza Lipska na bramkarza Interu, już trochę byłem w cudzysłowie smutny, że nie oczekiwałem jakiegoś mega czystego konta. Akurat Real Sociedad lubię, jako na hiszpańską ligę uważam, że to jest dla mnie topowy klub. No, że nie chodzi o samą umiejętność, chociaż to też tak jest. Tak samą sympatię, więc Szkoda było mi dawać tu Sommera, ale Sommer fajnie tanio kosztował i Inter pod formą był. Jak miałem obstawić wynik, to takie 1-0 dla Interu fajnie by było, ale no niestety, 3 punkty. Nie mogę narzekać tak na ogólny wynik, no ale czegoś tu brakuje u bramkarza. Jeżeli chodzi o obronę. Na samym początku miałem Ake, a Di Lorenzo siedział na ławce, więc sobie ich wymieniłem, no bo 3 punkty Ake. City nie pociągło, jeżeli chodzi o czyste konto. Można zaryzykować 3 punkty, tak? 4 już bym pewnie mega się zastanowił i obrońcę bym nie zmienił. No bo to jest obrońca i muszę liczyć przede wszystkim na CS, a to nie. Ale 3 punkty to jest taka granica, gdzie klikam. No i okazało się, że Di Lorenzo daje 9 punktów. To jest chłopak, który w Fantasy Champions League daje tak duże punkty, że dobrze, że znowu w niego... Po prostu dobrze, że go znowu kupiłem w tym sezonie. 9 punktów, ja nie oczekuję niczego więcej tak naprawdę. I jeszcze 9 punktów przy tym, że stracili czyste konto. Mega, mega dobrze. Jeśli chodzi o dwóch obrońców z Barcelony, no to Barcelona ma taką grupę, że może łapać tych czystych kont. Może nie na potęgę, bo z Porto myślę, że będzie ciężko, ale z Szachtarem dwa razy i jeszcze raz belgijską drużyną myślę, że jest duża szansa na czyste konto. Mając podwójną obronę. Dodatkowo jeśli mam Cancelo, który chyba kosztuje drożej niż QD na P6, a QD kosztuje 5, więc na Cancelo będziemy, oprócz tego, że czyste konto będziemy liczyć na asysty bądź gole. Jak patrzymy na ligowe mecze, potrafi to robić, więc po to go tu mam. Jeżeli ktoś miał jeszcze Ter Stegena, no to punktów dużo sobie nazbierał na samej Barcelonie. Można było fajnie zapunktować. Jestem zadowolony z tych zawodników. Jeżeli chodzi o pomoc. Pomoc wygląda w teorii obłędnie, bo każdy mój pomocnik dostał MVP meczu. To jest mega dobrze. Ale no oczywiście Simons wygląda <laughs> śmiesznie, bo z 4 punktami i te 3 punkty to jest za MVP, więc to jest akurat zabawne. Ale przejdźmy, tak jak mówiłem, do tych gości, którzy zdobyli największą ilość punktów. Galeno, mega zaskoczenie. Chciałem mieć kogoś z Porto. Tak naprawdę prawdopodobnie, jeżeli miałbym kompletny wybór, to bym wybrał jakiegoś napastnika. Znaczy napastnika fantasy, jakby był, o to chodziło. Ale nie mogłem, bo już miałem napastników, więc brałem Galeno, który był moim pierwszym pikiem do pomocy. No i okazało się, że już w pierwszej kolejce dał mi 19 punktów. Szczerze, jakby nie dał mi przez następne 3 kolejki, nic by się nie działo. Barcelona może być ciężko, ale potem ma dwa naprawdę fajne mecze, więc tak naprawdę chłopaka mogę zostawić na dłużej, a on już tak naprawdę się spłaci w tym momencie. Bo nie widziałem, czy go nie brać stricte na jeden mecz, a potem go sprzedawać. Przy takim wyniku, widząc, że ma taki wachlarz umiejętności, jeżeli chodzi o zdobywanie punktów fantasy, ja go zostawiam na dłużej, to na pewno. Odegaard MVP, super, daje mi asystę, daje mi gola, daje mi dodatkowe punkty, daje mi MVP.
4-0 Arsenal, tutaj na luzie sobie wygrali, dzięki temu Odegaard dostał MVP też mega fajnie, bo to jest 15 punktów, naprawdę fajne dodatkowe punkty, z których można się cieszyć, bo 15 to już naprawdę sporo. Bellingham podobnie, Bellingham w swoim stylu, ostatnia minuta, znaczy doliczony czas, strzela gola, dzięki temu dostaje MVP. No i tak naprawdę z gościa, który zdobyłby punktów 3, zdobył punktów 11, bo zdobył tylko 90 i za clean sheet to 3 punkty. Za gol 5 punktów i za MVP dodatkowe 3, 8 dodatkowych punktów w ostatnich minutach. Super. Rodri podobnie. Rodri, wiedziałem, że Rodri może być super pickiem, jeżeli nie stać nas na kogoś z City, a chcemy mieć jakiś przynajmniej podwojony atak City, to Rodri może być super wyborem. Po pierwsze, jak wcześniej wspomniałem, czy to w Fantasy Premier League, czy to w Fantasy Champions League, Rodri będzie miał szansę na gole. Rodri w tym sezonie, nawet już w poprzednim, w połowie sezonu, tak powiedzmy, mocno wchodzi ofensywnie, potrafi strzelać gole spoza pola karnego, dobrze gra głową, potrafi dobrze zaasystować, potrafi wejść w pole karne, czy właśnie tak jak mówię, te strzały spoza pola karnego, które on wyczekuje, na przykład przy rzutach wolnych czy rożnych, czasami da te punkty. On nie będzie strzelał goli na potęgę, ale tak samo MVP ma duże szanse na zdobywanie MVP. Oczywiście, jak przyjdzie taki mecz z Young Boysami, gdzie Haaland, czy nie wiem, Foden, czy na przykład Doku strzelą dwa gole, dadzą asystę, no to Rodri nawet jakby był na boisku świetnym piłkarzem. Normalnie nikt by przez niego nie mógł przejść. Robiłby wszystkie odbiory, dosłownie w cudzysłowie oczywiście wszystkie odbiory, ale nie miałby żadnej asysty ani gola, to by tego MVP nie dostał. No ale przy takich meczach jak dzisiejszy, jaki był po prostu, MVP dostaje i dodatkowe punkty dzięki temu jest. Oprócz tego, że jest gol, z czego już całkowicie byłem zadowolony, to MVP jest mega dodatkowym punktem. No i ostatni Simons, który mówiłem, że śmiesznie wygląda, bo Lipsk wygrywa 3-1, Simons nie robi nic, jeszcze dostaje żółtą kartkę, a na końcu wchodzi MVP, dzięki czemu są ratujące 3 punkty. Dzięki czemu mam jego, a nie Kima, bo Kima zostawiłem całkowicie na ławce. A tak to za niego by King grał, no bo jakby Simons miał jeden punkt, no to bez sensu byłoby nie zaryzykować kimkolwiek innym. Ale tak czy siak jestem zadowolony. Mega fajnie to wygląda. Każdy zawodnik z pomocy dostaje MVP. Jeżeli chodzi o atak i kapitana, to Erling Haaland był pierwszym kapitanem, dał tylko jedną asystę. No to wiadomo, to jest najniższy próg, jaki oczekujemy od kapitana, chociaż i tak on jest za niski, bo minimum jakie liczyłem punkty to właśnie asystę, on ją dał. No ale powiem szczerze, mogę zmienić kapitana? To zmieniam od razu. Jeżeli mój kapitan daje tylko asystę, to jest minimalny próg, żeby po prostu nie być niezadowolonym, powiedzieć sobie, okej, coś zrobił. Ale co to za zrobienie, jak to są tylko takie minimum, minimum, no bo jakby nic nie zrobił, no to jest tragedia. Ale przy 3 punktach takie, niech będzie, muszę to zaakceptować. Na szczęście Harry Kane daje gola i asystę. Może to nie jest punktów tylko gole, no Odegaard, Bellingham czy Rodri.
Ale 9 punktów plus na kapitanie dzięki temu 18. Też jestem mega zadowolony. Nie pomyślałbym, żeby dawać Galeno na kapitana. Odegaarda podobnie, jeżeli ostatnio w Lidze Europy, jak dobrze pamiętam, Arsenal sobie średnio radził z PSV. No przy Bellinghamie nie oglądam Realu w tym sezonie, więc nie jestem jakoś mega przekonany. Nie widzę, czy on gra SPD, SP, czy teraz widzę coraz bardziej do przodu gra. Jeżeli grałby takiego napastnika, to wiadomo, że można klikać, ale tak to bym się bał. No i Rodrigo to na pewno też bym nie kliknął na C, no bo Rodri, jak już wcześniej wspomniałem, to jest zawodnik, który taki bardziej zadaniowiec, który będzie od czasu do czasu jakieś dodatkowe punkty dawał. No za tą cenę też nie można oczekiwać, że to będzie drugi Erling Haaland, tak, czy drugi Riyad Mahrez, Doku, czy tam Foden. No i tak wygląda moja jedenastka. A, jeszcze Ferrana Torresa miałem, ale Ferran Torres nie grał. Niestety mój super taki plan, który dał do myślenia, jeżeli Barcelona w tym momencie wygrała 5-0, a Ferran Torres byłby od początku, no to myślę, że jakiegoś gola bądź asystę by dał, no ale nie grał od początku, przez co się nie udało. No to musiałem go zamienić, zamieniłem go, jak dobrze pamiętam. To są, nie no, nie za Sommera. Wszedł mi Di Lorenzo i Bellingham, za Bellinghama. Tak to zrobiłem. No i Kim, tak jak mówię, nie wszedł, bo Simons dostał mi MVP. Tylko dlatego. I tak wygląda Fantasy Champions League. Nie powiedziałem, 109 punktów. Nie wiem, czy ktoś to zauważył, czy nie. Jeżeli nie, to 109 punktów. Moje miejsca ligowe widzieliście. Mega, mega dobrze. Zobaczymy, jak to będzie w następnej kolejce. Już trochę się boję, sobie nałożyłem bardzo dużą po prostu poprzeczkę założyłem sobie. O, nie nałożyłem. No i ciężko będzie ją przeskoczyć. Dobra, teraz przejdźmy sobie do predykcji, jeżeli kogoś interesują predykcje. Mam nadzieję. 55 punktów. Jak to wygląda w ligach? Też nie najgorzej. 403 Polak, 18 tysięcy overallu. Nieźle, ale to nie jest Fantasy Champions League. Ale ja nie narzekam. 55 punktów, spoko. Dlatego zaraz wam pokażę, dlaczego spoko. Lipsk obstawiałem 3-0, było 3-1. Blisko, dodałem tu booster. 4 punkty przy boosterze to jest to, co minimum oczekuję. Nie mogę narzekać. Milan z Newcastle. Obstawiałem remis. Nie wiedziałem za bardzo, jak ten mecz inaczej obstawić. Był remis. Ja obstawiłem 1-1, był bezbramkowy. 4 punkty. Oczko. No a tutaj ten mecz już nie wiedziałem, znaczy wiedziałem, że Szachtar nie będzie dobry. Ale nie wiedziałem, jak dobre będzie Porto. Jak okazało się, Porto było lepsze niż ja myślałem. Tylko 3 punkty, tylko mówię, bo szkoda, że nie 4, bo dostałem, nie wiem jak wy zagraliście, ale dostałem minus 2 za różnicę goli. No niestety. Znaczy minus 1, minus 2 różnicy, minus 1 punkt, przepraszam. No.
Nie wiem, czy to w sumie minus 1 punkt, ale dostaliśmy tylko 3 za wygraną, tak? No tak czy siak, niestety. 3 punkty, a nie 4, ale to nadal są punkty nie 1 ani nie 2, więc jestem zadowolony. Kolejne 4 punkty przy Barcelonie. To są te wyniki, które mogę mówić x razy, że przy wynikach 4, 5, 6, 0 to jest całkowita strzelanina i jednemu się uda trafić 5-0, drugiemu nie. Ja aż tak szalono nie poszedłem, że 5-0, dałem 4-0, 3 punkty plus no właśnie dodatkowy punkt za to, że po prostu wyjazd, goście nie strzelili żadnego gola, dzięki temu dostaję 4 punkty, te minimum jest. City z automatu ogólnie to samo. Tutaj były wyniki 4, 5, 3-0, podejrzewam, że 6-0, 4-1. No jak okazało się, City trochę w obronie no nie pociągnęło, ale 4 punkty to minimum jest. Myślę, że jakby nie to, to te 3-0 i tak by było, byłby excellent, no ale niestety 4-0 tak jestem, znaczy 3-0, a 4 punkty i tak jestem zadowolony. No tutaj się dość mocno przejechałem. Bardziej nie wiedziałem, jak dokładnie gra BVB w tym sezonie, ale BVB zawsze kojarzyłem, że czy nawet jeśli mieli trochę słabszy okres, to byli solidną drużyną, a PSG no, mieli najsłabszy okres przez ostatnie x lat, a jak okazało się, BVB jest po prostu słabszą drużyną. No i PSG przejechało się po BVB. Przejechało się, no bo chwilę oglądałem tego meczu i to, co ja widziałem, to BVB za bardzo nie miało tak jakby zdania na boisku. Nawet jeśli się starali, to potem wychodziły jakieś babole i inne. No PSG dla mnie zdominowało ten mecz, nawet przy wyniku 2-0. No i niestety to jest 0 punktów, no bo ani zwycięzca, ani dokładna ilość goli. No szkoda, bo pewnie w normalnych warunkach dałbym na PSG, ale ta narracja, jakie PSG teraz nie jest słabe, że coś tam i tak dalej. To bardzo się tym kierowałem. Kolejny remis Lazio z Atletico. Trochę liczyłem na Lazio. Przynajmniej liczę w tej grupie, że coś porobią. Takiego Immobile już wspominałem w poprzednim odcinku. 4 punkciki, bo remis jest. Fantastyczny gol bramkarza w ostatnich minutach doliczonych. Znaczy może nie mówię umiejętnościowo fantastyczny, ale fantastycznie to wyglądało i ratujący remis bramkarz. Takie historie powtarzam. To znaczy takie historie to są 2-3 do roku, więc oczywiście mówię w tych topowych ligach, bo podejrzewam, że tych niższych jest częściej, ale mega fajnie, że takie rzeczy się dzieją. W ogóle dla kibiców to jest taki wybuch radości, że masakra. No ja trochę zazdroszczę wtedy. Feyenoord, Celtic.
Ciężko było mi tu obstawić. Obstawiłem 2-0, było 2-1. Znaczy obstawiłem 2-1, było 2-0, przepraszam. Celtic trochę nie podawał, ale 4 punkty są. No i tak naprawdę nie wiem, jak ten mecz przebiegał, bo nie nad... No bo statystyk nie obserwowałem. No o Realu już wspomniałem, że to było ledwo wciśnięte 1-0. Bardzo długa męczarnia Realu Madryt, ale 3 punkty są za zwycięstwo. No, przy tym, że było bardzo, bardzo blisko remisu, te 3 punkty są dla mnie naprawdę fajne. Jeżeli chodzi o Galatasaray i Kopenhagę, obstawiałem remis, bo widziałem, że Galatasaray w eliminacjach, jak dobrze pamiętam, to w eliminacjach było, no ale pamiętałem, że ostatnio sobie jakoś mocno dobrze nie radzi jak na siebie, albo jak mogliby sobie radzić. Kopenhaga nie oglądam jakoś mega mocno, ale z tego co ja kojarzę, w obronie grałem dobrze. Dlatego obstawiłem remis, był remis, co prawda obstawiłem 1-1, a było 2-2, ale nieważne, kazałem się 4 punkty i dziękuję. Przepraszam, że to chwilowe cięcie. Jak widzicie, troszeczkę inna muzyka, cięcie jest. Musiałem na chwilkę przerwać nagrywanie, ale kontynuujmy. I następny mecz to Benfica Salzburg. No niestety Benfica mnie troszkę zawiodła, bo nawet jeżeli Benfica nie wygrała, no okej. Taki jest futbol, że tak powiedzmy. Aż tak faworytem dla mnie nie była, ale Benfica bez gola, no to tutaj już trochę boli. Okej, czerwona kartka była dość szybko. Więc tutaj trochę, no na pewno bardzo mocno to zaważyło, ale no szkoda przynajmniej tego jednego gola. Pewnie i tak by nic nie dało, ale sam fakt, że Benfica sobie po prostu utrudniła i ta grupa przez to będzie trudniejsza dla na przykład Interu, bo a że mam Sommera na przykład, czy chciałem kogoś innego fantasy, więc tutaj może być różnie. Właśnie jeśli chodzi o Inter i Real Sociedad, obstawiałem 2-1. Tutaj, tak jak mówię wcześniej, ta sympatia do Real Sociedad, chociaż Inter prezentował się na początku sezonu mega, mega dobrze. Tak zdobyłem tylko jeden punkt za dokładną ilość goli Realu. Okej. Znaczy okej. No mega szkoda, bo to jest tylko jeden punkt, to jest jakby kolejny mecz i ta cała grupa, która w ogóle mi nie wyszła. No bo w całej grupie na dwa mecze zdobyłem jeden punkt, no to słabiutko. Napoli Braga prawie się udało, niestety Napoli straciło gola i to chyba w ponad 80 minucie, potem znowu szybko wyrównało samobójem. No i tak trzeba być zadowolony, tak naprawdę trzeba być zadowolony, że Napoli w ogóle wygrało. Na to wygląda. No i te 4 punkty trzeba naprawdę fajnie przyjąć, bo mogło być o wiele, wiele gorzej.
Arsenal PSV, no to tutaj akurat zaskoczenie. Jak było wiadomo, że Arsenal u siebie jest faworytem, tak jak w poprzednim sezonie w europejskich pucharach z PSV radzili sobie średnio, a dodatkowo jak znamy obronę Arsenalu z ostatnich czasów, wiemy, że nie jest za mocna. Tak tutaj zaskoczyła i wynik z 4-0 jest dla mnie zaskoczeniem. Wydaje mi się, że mało kto zdobył tutaj ekscelenta. No i mój jedyny ekscelent, niestety jedyny, bo właśnie tutaj tych ekscelentów brakowało do naprawdę super wyniku. Sevilla Lens. Dałem 1-1, czyli znowu remis, jest remis. Sevilla powoli wraca do jakiegoś futbolu, chociaż to małymi kroczkami idzie, a z drugiej strony Lens też musi zacząć powoli wracać. Ostatni ligowy mecz na szczęście wygrali. Chyba wygrali, bo patrzę na ostatnią 80 minutę, zaraz sobie porównam z Toulouse jak grali. I tak, wygrali, ten mecz skończył się 2-1, więc może Lens też zacznie powoli wracać, bo obie ekipy, no nie ma co powiedzieć, no Sevilla mega uznana, Lens mega zaskoczenie poprzedniego sezonu, więc fajnie było, jakby wrócił do jakiegoś normalnego punktowania. No i ostatni Bayern Monachium United. Tutaj było meczycho, jak to mówią, goli, co niemiara, więc przy tych golach 3 punkty, ok. Bayern zdobywa punkt. Bayern nie jest tym Bayernem, co przez ostatnie lata, Manchester United w sumie też nie, więc wynik wyszedł trochę śmieszny. Tak czy siak dzięki temu 3 punkciki są. Nie będę narzekał, wiadomo, te minimum, na które liczę, to są te 4 punkty, są takie punkty odniesienia. To na pewno są minimum punkty, które chcę w boostach. No i to są takie fajne punkty odniesienia, że 4 punkty to jestem zadowolony. No. Czyli trafianiu dokładnych wyników, jak zdobywasz ponad 4 punkty, to jest coś, co zdobywa się ponad nadmiar tak jakby planowy, no bo ciężko wyliczyć dokładny wynik, no to tu już dużo farta jest. Oczywiście możemy stworzyć jakiś zakres sobie pula, tak? Czyli na przykład jeżeli przy tym Barcelonie większość ludzi obstawiało 3, 4, 5, 0, a skończyło się 5-0, no to 10% trafiło, tak? No bo my jako gracze ustaliliśmy sobie, że Barcelona wygrywa, nie traci gola i to jest prosty mecz u siebie, więc musi wygrać przynajmniej 3 golami. Przynajmniej patrzeć po tych popular prediction. No i z tej puli wybieramy jakiś tam wynik, ale nadal to jest strzelanina tak naprawdę. No i te ekscelenty to nie, okej, no jakiś tam skill jest, tak, bo dobrze dobrało się pulę wyników, które były do wyboru dla nas i dobrze wybrało się ten wynik, ale no powiedzmy sobie szczerze, to też jest duże szczęście, żeby trafić idealny ten wynik. Dlatego moim takim największym pułapem są te 4 punkty. Fajnie zdobyć te minimum 4 punkty, a każdy powyżej jest nadmiarowym, fajnym zdobytym punktem.
No i co? Za dzisiaj wielkie dzięki. Jeszcze raz przepraszam za to ucięcie pod koniec filmiku. Muszę jeszcze go zmontować i mam nadzieję, że się dzisiaj go wrzucę, bo nagrywałem w poniedziałek, a jutro widzimy się w Fantasy Premier League. Dzięki wielkie i do zobaczenia do następnego.